Benedicite. Spośród całego morza świadectw, które dotarły do naszych czasów, a które mówią nam na temat ojców pustyni, czyli tych, o tych pierwszych mnichach, którzy żyli na pustyni egipskiej między czwartym a szóstym wiekiem, takim bardzo szczególnym rodzajem źródła jest olbrzymia kolekcja apoftegmatów. I w ciągu tych najbliższych odcinków chciałbym z wami podjąć lekturę takich najciekawszych spośród nich i wspólnie zastanowić się nad ich przesłaniem, co dzisiaj jeszcze te teksty mogą nam powiedzieć, czego z nich na temat ojców pustyni się dowiadujemy. Zanim jednak do komentowania samych apoftegmatów przejdziemy, to chciałbym na chwilę zatrzymać się i wyjaśnić, czym jest sam apoftegmat, bo to jest ważne, żeby od samego początku jasno zrozumieć, o czym jest mowa. Więc przez apoftegmat rozumiemy taką bardzo krótką, ciętą wypowiedź z takim ogólnym określeniem okoliczności, czyli kto, gdzie, kiedy, do kogo i o czym, wypowiedzianą przez jakąś znaną postać. Dlatego, że apoftegmat jest nie tylko rodzajem, który jest charakterystyczny dla nurtu chrześcijańskiego, ale jest o wiele starszy, dlatego że spotykamy go również w starożytności klasycznej, ale również i potem, chociażby chcę tutaj przypomnieć bardzo znane, piękne, też cięte, dowcipne apoftegmaty, które, tak zresztą je określał, pisał nasz Jan Kochanowski. Apoftegmaty, które, apoftegmaty ojców pustyni, które do nas dotarły, czyli te ich sentencje, wypowiedzi, najczęściej są zbudowane według tego samego schematu, to znaczy uczeń zapytał, a starzec odpowiedział. To jest jakby najstarsza forma. Czasami niektóre z nich są zbudowane według schematu o wiele prostszego. Pewien starzec powiedział, że. Mamy też apoftegmaty narracyjne, czyli takie, które opisują jakieś krótkie scenki dotyczące codziennego życia anachoretów, zawierające jakąś taką ogólną mądrość. Jak mamy też takie teksty, które są cytatami z innych dzieł po prostu i one są tak jakby najprawdopodobniej najpóźniej dostały się do tej kolekcji, do tej kolekcji apoftegmatów. Myślę, że można powiedzieć tak, że sam apoftegmat jakby ma takie trzy cechy zawsze, ten apoftegmat monastyczny. I pierwszym z nich, pierwszą z tych cech to jest to, że każdy apoftegmat zawiera pewne słowo zbawienia.
To znaczy bardzo często, tak jak powiedziałem, rozpoczyna się on od pytania: Abba, powiedz mi słowo, rema, które doprowadzi mnie do zbawienia, czyli w jaki sposób mam się zbawić. To jest jakby kwestia, wokół której tematyka apoftegmatów zawsze krąży. W jaki sposób dostać się do nieba, w jaki sposób mam wieść dobre, pobożne, chrześcijańskie życie, w jaki sposób mam się zjednoczyć z Bogiem. Więc to jest słowo zbawienia, które jest skierowane zawsze do konkretnego mnicha, które ma otworzyć jego, jego serce, ma poruszyć go, jakoś skłonić go do nawrócenia. Czyli rzeczą bardzo taką indywidualną i, i zresztą to będziemy śledzić w trakcie naszych kolejnych spotkań, kiedy będziemy czytać kolejne apoftegmaty. Drugim elementem to jest to, że nauczyciel, który to słowo wypowiada, ten starszy, posiada jakiś charyzmat. Czasami spotykamy się w niektórych apoftegmatach, że starzec mówi, że w tym momencie nie wie, co odpowiedzieć, albo muszą czekać mnisi, którzy pytanie zadali nawet kilka tygodni na to, żeby ta odpowiedź z ust tego starca padła. Czy jakby słowo, które jest skierowane do konkretnego mnicha i przez konkretnego mnicha wypowiedziane. To są jakby takie cechy. I trzecia, trzeci element to jest to, że ten młodszy wobec tego starszego musi y, zachować postawę posłuszeństwa, czyli skoro to słowo otrzymał, no to teraz musi iść w życie i obrócić je w czyn, że nie może ono pozostać tylko martwym słowem, bo inaczej nie będzie takim słowem, które, które daje życie. Kiedy czytamy apoftegmaty, to może nas zastanowić, dlaczego akurat teksty, które powstały kilkanaście wieków temu, aż po dzień dzisiejszy są takie popularne, dlaczego ciągle do nich wracamy. I myślę, że siła ich tkwi głównie w ich autentyzmie. Apoftegmaty, w apoftegmatach ich autorzy nie wahają się podejmować tematów trudnych, czasami bardzo kontrowersyjnych. Bardzo dużo mówią o słabościach ludzkich, również o słabościach mnichów. Pokazują je w sposób bardzo szczery i być może dlatego one mają taką siłę oddziaływania aż po dzień dzisiejszy, że nie wahając się podejmować kwestii zagadnień trudnych, niełatwych, uczą nas, w jaki sposób podejmować decyzje mądre. I myślę, że również dzisiaj mogą natchnąć nas do tego, co jest dobre. W języku polskim dostęp do apoftegmatów mamy również przez, dzięki naszemu wydawnictwu. Tam jest ponad cztery tomy, cztery tomy są już wydane apoftegmatów, kolekcja alfabetyczna, systematyczna, kolekcja anonimowa i kolekcja mniejsze zbiory łacińskie, greckie. Również mamy kolekcję etiopską wydaną we fragmentach, więc jakby jest do czego sięgać, jest się czym inspirować. Zasadniczo bohaterami apoftegmatów są ojcowie, którzy żyli W Sketis, czyli w tej osadzie monastycznej, która została ufundowana przez Makarego Wielkiego o kilkadziesiąt kilometrów na południowy zachód od Aleksandrii, na terenie pustyni, trochę powyżej delty Fajum, powyżej Fajum. Zresztą tam, gdzie do dzisiaj znajdują się osady monastyczne, chociaż nie tylko mnisi stamtąd są bohaterami, ale to jest, oni są głównie występują. Z nimi będziemy się głównie spotykać. I apoftegmaty same powstawały w formie spisanej oczywiście od końca piątego wieku prawdopodobnie na terenie Palestyny. Te największe kolekcje, chociaż najstarsze z nich, czyli spisane przez Ewagriusza z Pontu, no to jest końcówka, końcówka czwartego wieku, czyli jakieś sto lat wcześniej. Mamy zatem rzeczywiście do czynienia z literaturą bardzo starą. Nie będziemy teraz zajmować się skądinąd bardzo ciekawym zagadnieniem, w jaki sposób one zostały spisane, jak daleko, jaka jest, jaka jest odległość pomiędzy czasowa pomiędzy ludźmi, którzy je wypowiadali, a tymi, którzy je spisywali. To są rzeczy bardzo ciekawe, ale dla naszych rozważań tutaj nieistotne. Myślę, że każdy z nas odnajdzie to w odpowiedniej literaturze, w biografiach, które są załączone również do kolejnych tomów naszych źródeł monastycznych. To zatem jest apoftegmat, krótka sentencja wypowiedziana przez wielkiego mnicha, krótka nauka, którą wypowiada do swojego ucznia, która dotyczy tajemnic życia monastycznego, ale myślę również tajemnic życia człowieka współczesnego. Zapraszam zatem do wspólnej lektury i już niebawem rozpoczniemy czytanie apoftegmatów, które są poświęcone w kolekcji, w kolekcji alfabetycznej postaci jednego z największych ojców, a mianowicie świętego Makarego Wielkiego.